dziewiątego listopada. Witam Państwa serdecznie jeszcze raz, dziewiątego listopada. Wróciliśmy do domu. Nie. Na początku chciałam pokazać jeszcze prawdziwki. Tak wyglądają w occie z naszego pierwszego zbioru. W słoiczku. Dekorują normalnie stół. A teraz będziemy kroić grzyby do suszenia. Tu jeszcze mam łebki, kapelusiki, które będą do octu, ale nie będę nagrywać marynowanych, ponieważ już filmik jest. W tym roku robiłam. A teraz kroimy plastry grzybów do suszenia. Najprędzej schną, ale ja będę suszyła w suszarce. Chyba że coś nam się nie zmieści. A tu jeszcze chciałam pokazać pięknego borowika. Jeden, tu jest drugi. O, jeszcze tu dobrze się nie obrobiło, ale to nic, to później jeszcze będę obierać, bo było strasznie dużo tych iglic. O, i to położymy sobie na razie tu, bo borowiki już zrobimy oddzielnie. Iglice jeszcze się zdarzają, ale to już sporadycznie. Z tym, że one będą i tak moczone przed użyciem i myte dokładnie. Ale suszonych grzybów nie, do suszenia grzybów nie wolno myć, dlatego musi zostać tak jak jest. A tu w międzyczasie będę to obierać. Oj, ten chyba się zdarzył coś. Tak. Trzeba wykroić go. Kroimy, tak jak mówiłam, na plasterki. Później one pięknie wyschną. I pokażę, jak wyschną, jak będą wyglądały po wyschnięciu. Większość grzybów mamy już pokrojonych na plasterki. Dużo już nie zostało. Zaraz będziemy wkładać do suszarki i suszyć. O, takie piękne plastry.
Oj, tu jest coś takie uszkodzone, to nie. Tu jest jeszcze ładne. Włoski jeszcze się zdarzają. Grzybki układamy na sitach, na suszarce i będziemy zaraz je podłączać. Oczywiście co chwilę trzeba, co gdzieś co piętnaście minut, co pół godziny trzeba sita przemieniać, żeby równomiernie schły. O, tu mam ususzone warzywa. Marchew, por, pietruszka i seler. Właśnie przed chwileczką zdjęłam z suszarki. I nakładamy następne porcje grzybów. Tu się pewnie wszystko nie zmieści, ale coś nie zmieści, to poukładamy na papierze na podgrzewanej podłodze. Też idealnie schnie. Lekko. Druga warstwa już jest nałożona. Teraz nakładamy trzecią. I podłączamy do prądu. Grzybki już się suszą i resztę grzybów będziemy układać teraz na podgrzewanej podłodze. Pozostałe grzybki suszą się na podłodze, na papierze i też bardzo ładnie wyschną, bo już też suszę nie pierwszy rok. Idealnie schną. A reszta, jak mówiłam, jest w suszarce. Idealnie się tu suszą. I dzisiaj, jutro parę godzin grzybki będą piękne. Oj, przepraszam bardzo. Pokrywa spadła. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Proszę o subskrypcję, polubienia mojego kanału. Do usłyszenia. Pa, pa. Grzybki już są ususzone, zabezpieczone są liśćmi laurowymi. Do każdego słoja włożyłam po dwa liście laurowe. Wyglądają bardzo elegancko. Zapach roznosi się po kuchni.